Witam ponownie wszystkich na kanale Retrowarsztat i dzisiaj zapraszam do warsztatu, by omówić możliwości korzystania ze starych odbiorników w obecnych czasach i to nie tylko jako z elementu dekoracji, ale i jako źródła dźwięku. Prawda jest taka, że obecnie na falach długich, średnich i krótkich nadaje jedynie znikoma liczba stacji radiowych. Aby odbierać stacje nadające na falach ultrakrótkich, należy przestroić odbiornik na współczesny zakres częstotliwości. Co więc możemy zrobić, aby stary odbiornik cieszył nie tylko oko, ale i ucho, zachowując przy tym jego oryginalny zabytkowy stan? Najprostszym rozwiązaniem będzie wykorzystanie wzmacniacza mocy tego odbiornika, a sygnał ze źródła należy podać na jego wejście. Mówiąc prościej, w realu podłączamy źródło sygnału do skrajnego kontaktu potencjometra, który w dalszym ciągu będzie nam służył do regulacji siły dźwięku. W przypadku większości odbiorników lampowych zadanie jest uproszczone, ponieważ posiadają one wbudowane gniazdo do podłączenia zewnętrznych źródeł sygnału oraz przełącznik, który łączy to gniazdo bezpośrednio z wejściem wzmacniacza. Ponieważ większość odbiorników lampowych były monofoniczne, a obecne źródła dźwięku są stereofoniczne, pozostaje nam kwestia zmiksowania sygnałów prawego i lewego kanałów i podanie sumarycznego sygnału na wejście. Najprostszym rozwiązaniem jest złożenie takiego oto sumatora sygnałów z trzech rezystorów. Jest to układ pasywny osłabiający nieco napięcie źródła sygnału, ale w większości wypadków tego w pełni wystarcza. Często korzystam z tego rozwiązania, ponieważ jest tanie i niezawodne, a dźwięk jakościowy. Do złożenia sumatora na drukarce 3D drukuję obudowę. W obudowie pozostawiam otwory na wtyczki i przewód do podłączenia źródła sygnału. Wnętrze obudowy wygląda oto tak. Rezystory zamontowane bezpośrednio na wtyczkach. Rozstaw samych wtyczek jest standardowy, tak aby bez żadnych dodatkowych połączeń można było podpiąć się do gniazdka. No i kabelek wejściowy do podłączenia źródła dźwięku, na przykład komputera, telefonu albo czegoś w tym rodzaju. Całość zamykamy pokrywką i finalnie mamy takie sympatyczne urządzenie, które wystarczy wsadzić do gniazda odbiornika i słuchać muzyki w głośniku odbiornika. Innym możliwym rozwiązaniem jest zbudowanie nadajnika małej mocy z amplitudową modulacją sygnału. To rozwiązanie będzie bardzo zbliżone do rzeczywistego, ponieważ odbiornik będzie odbierał sygnał nadajnika w paśmie fal o modulacji amplitudowej. W internecie i na YouTubie jest mnóstwo konstrukcji takich nadajników dla różnych zakresów fal, można również kupić w sklepach internetowych już gotowy do złożenia zestaw. Ja akurat wybrałem tę drugą opcję i na AliExpressie kupiłem zestaw do nadawania na falach średnich. Zestaw do samodzielnego montażu pozytywnie zaskoczył. Solidnie wykonany, bez żadnych przykrych niespodzianek, z zamontowanym już na płytce kondensatorem o zmiennej pojemności i anteną ferrytową i dodatkową płytką zasilania w postaci uchwytów na 4 elementy typu AA. Montaż i lutowanie całości trwało dosłownie 10, może 15 minut.
Zaprezentuję schemat i powiem od razu, że nadajnik ma znikomą moc, jedyne pół miliwata, co ogranicza zasięg jego działania odległością kilkudziesięciu centymetrów. Producent, w celu uzyskania maksymalnej mocy, sugeruje dokładny dobór prądów tranzystorów w punktach I1, I2, I3 odpowiednio 20, 40 i 60 mikroamperów. Do dokładnego ustawienia prądów służą rezystory R5, R7 i R3. W zestawie mamy rezystory stałe, ale gdyby ktoś zechciał ustawić prądy z dokładnością do mikroampera, to na płytce mamy dodatkowe otwory przeznaczone do wlutowania rezystorów nastawnych. Tak dla ciekawości zmierzyłem prąd I3, dzieląc spadek napięcia na rezystorze R6 na oporność i mam wynik 65 mikroamperów, czyli jesteśmy blisko teoretycznie zakładanych 60 mikroamperów. Wrócę jeszcze na chwilę do schematu i w kilku słowach opowiem o zasadzie działania. Tranzystory T1 i T2 tworzą wzmacniacz różnicowy. Całkowity prąd tych dwóch tranzystorów, regulowany przez stabilizator prądu na tranzystorze T3 i modulowany wejściowym sygnałem audio, jest redystrybuowany między tranzystory T1 i T2, w zależności od różnicy napięć na ich bazach. Kolektor T1 jest podłączony do dodatniego zacisku zasilania. Zatem wyjściem wzmacniacza różnicowego jest kolektor tranzystora T2, wejściem odwracającym jest baza tranzystora T2, a wejściem nieodwracającym jest baza tranzystora T1. Obciążeniem wzmacniacza różnicowego jest obwód rezonansowy L1C4, a wyjście jest połączone z wejściem nieodwracającym poprzez kondensator C3. Wejście odwracające jest uziemione dla prądu przemiennego poprzez kondensator C5. Czyli mamy klasyczny generator Colpitsa, a jest on zrobiony na wzmacniaczu różnicowym z trzema tranzystorami. Anteną nadawczą jest antena ferrytowa, na której poza cewką podstawową L1 umieszczona jest jeszcze cewka dodatkowa L2, do której możemy podłączyć oscyloskop i obserwować przebieg częstotliwości nadawczej. Po złożeniu zostało nam jeszcze trochę części od hojnego dostawcy. No i zbliżamy się ku końcowi. Na początku podpinam oscyloskop i zasilanie. Od razu wyświeca nam się piękna sinusoida o częstotliwości 770 kHz. No cóż, załączamy sygnał audio i próbujemy szukać w odbiorniku muzyki.
Akurat mam tutaj ściągniętą kartę old radio. No i mamy naprawdę piękny sygnał.
Tradycyjne podsumowanie. Zestaw nadajnika działa poprawnie, jakość dźwięku naprawdę przyzwoita, minusem jest mały zasięg działania, realnie nie sięgający nawet metra. Gdybyśmy chcieli słuchać w sąsiednim pokoju, potrzebujemy bardziej poważnej konstrukcji. Na zakończenie zmierzyłem pobierany przez nadajnik prąd i wyniósł on 777 mikroamperów, czyli nie sięgnął nawet 1 mAh, dlatego postanowiłem zasilać nadajnik od elementów galwanicznych, co uczyniło urządzenie przenośnym i bardziej wygodnym w użytkowaniu. Tyle na dzisiaj. Dziękuję wszystkim. Zapraszam do komentarzy i subskrypcji, a wciśnięty dzwoneczek powiadomi o kolejnych odcinkach na kanale.